Prosiaczek i poszukiwacze miodu. Pewnego pięknego dnia Krzyś wybrał się w odwiedziny do swojego dobrego przyjaciela Królika. Gdy zapukał do drzwi, usłyszał donośne „Proszę!”. Wszedł więc do środka. Tymczasem prosiaczek radosnym krokiem maszerował przez las. Szedł właśnie do dziupli, gdzie schował ogromną baryłkę pysznego miodu dla swojego przyjaciela Kubusia. Wtem okazało się, że miód zniknął. Co ja, co, co ja teraz zrobię? Łkał nasz różowy bohater. Gdzie on mógł się podziać? Szukał wszędzie, ale miodu nigdzie nie było. Zrozpaczony udał się do domu królika, by poprosić Krzysia o pomoc. Gdy tylko wyjaśnił mu całą nieszczęsną sytuację, razem wyruszyli na poszukiwania.
O pomoc poprosili bawiące się nieopodal dzieci, które z zapałem przystąpiły do poszukiwań. Szukali wszędzie, w kuchni, pod poduszkami, na drzewie i pod drzewem, a nawet w domku. Po miodku ani śladu. Gdy wszyscy już niemal zrezygnowali, Krzyś wpadł na wspaniały pomysł. Zaproponował wyprawę do krainy dorosłych. Prosiaczek z przyjaciółmi, pełni nadziei, wyruszyli na wyprawę w poszukiwaniu miodku. Pytali każdego napotkanego dorosłego. Przecież ktoś musi wiedzieć, co się stało z miodkiem. Pytali w kawiarni, w sklepie zoologicznym, szukali w doniczkach, w witrynach sklepowych, w samochodach dla dzieci, ale nigdzie nie znaleźli miodku. Wszystko wskazuje na to, że Kubuś nie dostanie obiecanej baryłki miodu. Smutni i zrezygnowani wracali do zaczarowanego lasu z pustymi rękami. Aż tu nagle na swej drodze spotykają drzemiącego pod krzakiem tygrysa. Ku uciesze dzieci i prosiaczka okazało się, że tygrys doskonale wie, gdzie znajduje się miodek i czym prędzej wszystkich tam zaprowadzi. Hmm, gdzie to było? Tu? A, a, a może tu? Ha, już wiem! Oto miodek! Udało się! Uśmiechnięci bohaterowie w podskokach zanieśli baryłkę Kubusiowi, który uradowany podskakiwał i przytulał wszystkich. Na koniec razem odtańczyli taniec radości.
Jak kaczuszką miło być, żółty brzuszek w wodzie myć, w białym puchu spać, o szczęściu śnić. Być kaczuszką fajnie jest, byle tylko zniknął pies, który gania ją na tręsny bąk. Jak kaczuszką miło być, żółty brzuszek w wodzie myć, w białym puchu spać, o szczęściu śnić. Być kaczuszką fajnie jest, byle tylko zniknął pies, który gania ją na tręsny bąk. Kaczuszka przecież jest królewną, to z bajki każde dziecko wie i odczaruje ją na pewno królewicz w cudnym kaczym śnie.
Jak się cieszyliście?
Radośnie.
Pokaż. Ale się cieszyliśmy! No. A Kubuś się ucieszył?
I bardzo.
A jak robi tygrysek? Co robił? Wow! A możesz głośniej? O, pokaż, pokaż nam, jak tańczyliśmy. Co tańczyliśmy? A możesz pokazać, jak się Kubuś cieszył? Co ci się najbardziej dzisiaj podobało?
Spotkania z Puchatkiem.
Z Puchatkiem? Wtedy, kiedy daliście mu miód, tak?
Tak.
Eee, I co się wtedy działo?
Puchatek się cieszy.
A wy?
Też.
Chcesz być aktorką?
No trochę bym chciała. Chciałabym trochę być.
A próbowałaś już swoich sił w innych, w teatrze może, albo w innych filmach?
Nie, nie.
To był twój debiut?
No tak.
I co ci się najbardziej podobało?
No jak się spotkaliśmy z Kubusiem i on się cieszył.
<laughs> A teraz płakać na zawołanie. Ale... No jeszcze mocniej.
A teraz uwaga! Boimy się.
Słuchajcie, idzie wielka Godzilla! O, minęła was.
O, ominęło.
A teraz jesteście wściekli, że was ominęła, bo chcielibyście się z nią poznać. Jesteście tacy... A teraz zamieniacie się wszyscy w sowy i latacie, i latacie. I jak robią sowy? Jaki dźwięk wydają?
A teraz spadacie na ziemię i jesteście królikami. A teraz jesteście kotami. I myjecie się przed snem.
Drapieżnymi kotami.
A teraz jesteście psami, co się drapią cały czas. A teraz jesteście groźnymi psami. A teraz zamieniacie się w takie malutkie motylki. I tak latacie sobie tak delikatnie, jesteście takie ładne. I wzbijacie się wysoko.
Burza się rozpętała, są pioruny i pada z was deszcz. I piorun. I uspokajacie się. Wschodzi słoneczko.
Ale ładnie.
Wszyscy są zadowoleni.